Cześć kochani, pokażę Wam moją kolekcję ozdób mosiężnych, jakie już do tej pory kupiłem. To tutaj ten dzbanek jest to dzbanek indyjski, cały wykonany z mosiądzu, ręcznie zdobiony. Tutaj macie takie fajne wzorki po całości. Pewnie zastanawiacie się, do czego go używam. A tu Was zaskoczę. Używam go do masażu ogniem. Dosłownie do masażu ogniem. Tutaj <laughs> nalewany jest, nie powiem, ale taki specjalny płyn, którym polewa się potem klienta, zapala. Tak jak słyszycie, zapala, człowiek płonie i tym ogniem jest się masowany. Brzmi niesamowicie, wiem, ale o tym opowiem kiedyś indziej. To tutaj, to co dzisiaj kupiłem, to jest ta miseczka, taka podstawka mosiężna, którą używam właśnie jako taką podstawkę do Palo Santo. Podoba mi się, bo mogę strzepać sobie popiół i ten popiół cały zostaje tutaj, gdzie powinien. Natomiast moja stara, poprzednia, taka oryginalna niby z Meksyku właśnie podstawka do Palo Santo, no może i ładnie wygląda rzeczywiście, ale miała tą wadę, że popiół wydostawał mi się na zewnątrz i po prostu brudził mi całą półkę. Świecznik, taki tam zwykły, ale w nocy daje bardzo fajny efekt na ścianie. Kolejny czajnik, bo masujemy we dwóch, także możemy jednocześnie wymasować dwie osoby ogniem. To dopiero teraz dostałem bodajże 2 dni temu. To jest taki dzbanek też mosiężny, który stawia się na podgrzewaczu i w nim rozpuszczam czekoladę. Używam go właśnie do masażu czekoladą. Na razie innego zastosowania nie widzę, no chyba że jedynie to, że po prostu jest ozdobą. To mój najświeższy nabytek. Jest to podgrzewacz, też cały z mosiądzu, ciężki. Pokażę Wam, jak wygląda w środku. Mam nadzieję, że nie uszkodzę sobie półki. O, po prostu świeczka, zwykły tea light, gruba taka blacha, pokrywka na górze. Na to stawiam ten olejek i go podgrzewam. Przyznaję, że to pierwsze dopiero tutaj użycie. Sprawdzam, jak się ten olejek tutaj nagrzewa, czy się nie przegrzewa z takiego tea lighta. Trudno mi powiedzieć na razie. Zobaczę za kilka minut. A tak to mniej więcej wygląda w całości. Trochę <laughs> sklepowo, no ale już ta półka lepiej wygląda niż wcześniej, kiedy była po prostu pusta. Wracam do mojego Palo Santo, bez którego już nie mogę. Żegnam się z Wami, żebym mógł sobie zakopcić. Narka.